Do Straży Pożarnej w Słupcy wpłynęło zgłoszenie o pożarze samochodu osobowego na terenie parkingu przy szpitalu w Słupcy. Na miejsce pożaru udały się dwa zastępy Straży Pożarnej. Na miejscu zastaliśmy samochód osobowy marki Golf, gdzie cały przód pojazdu był objęty płomieniami. Strażacy podali jeden prąd piany na palący się samochód. Został ugaszony. Prawdopodobną przyczyną tutaj było zwarcie instalacji elektrycznych w przedziale silnika. W akcji brały udział dwa zastępy, sześciu strażaków.